Dzień dobry.
Hej, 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 stop, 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 stop. Wiem, że nie masz czasu, poczekaj sekundkę. Widziałem cię na stronie bezpłatnego treningu programowania.
O, przepraszam za zakłócenia. Dzień dobry. <clears throat> To ja, czarująca czarownica. Po jakiejś takiej krótkiej przerwie jestem znowu i piję zieloną herbatkę zaparzoną przez trzy minutki z rana. I chciałam Wam na początek powiedzieć o okadzaniu, bo miałam e, takie pytanie na, e, <clears throat> na czacie e, o okadzaniu. Co nam daje okadzanie? Właśnie mam tutaj kadzidełko i okadzam. Okadzanie to jest po prostu y, przede wszystkim, y, to jest bardzo stary zwyczaj oczyszczania, oczyszczania. Y, I to jest forma oczyszczania energetycznego, odnowienie, od, od y, oczyszczania energetycznego i y, takie odnowienie przestrzeni ży- życiowej. Znaczy niwelujemy te wszystkie jakieś nagromadzone złe, negatywne, napięciowe energie. Czyli na przykład jak w danym pomieszczeniu była jakaś taka napięta atmosfera, rozmowa nieprzyjemna, myśmy się zestresowali czymś, to już widać, że tam są jakieś energie nieprzyjemne, niskie, niskowibracyjne. Dlatego zapalenie takiego kadzidełka jest bardzo pomocne. Poza tym ja sama też zaobserwowałam, że jak pali się kadzidło, pali się, palą się zioła, wtedy się taki dymek unosi do góry i to, i to tak czasami ładnie ten dymek się spala, znaczy ten, te, ta, to kadzidełko, te zioła, one się ładnie nie spalają, bo ten dymek tak powolutku i tak spokojnie się unosi do góry. I y, też można ćwiczyć praktykę uważności. To jakby ten widok y, takiego w spokoju unoszącego się dymku nas y, uspokaja. Y, I możemy ćwiczyć właśnie tę praktykę y, uważności. Y, <clears throat> I tak, że można palić właśnie takie cienkie kadzidełka, tak jak ja tutaj, prawda? A też y, można palić zioła. No to to już jest y, wyższa szkoła jazdy. <clears throat> Są jakieś tam na przykład mieszanki ziołowe, w zależności od tego, jaką mamy intencję. Chciałam powiedzieć, że do oczyszczania przestrzeni też i są świece używane. O świecach ja będę mówiła. Teraz powiem właśnie wstępnie o, o kadzaniu. Później jeszcze będę rozwijała temat. Na razie no, nie będę, bo to jest y, rozmowa na dłuższy czas. I ja na przykład mam do palenia ziół taki kociołek zakupiony. Proszę, tutaj jeszcze mam zioła. To jest, y, są zioła mięty. Zioła mięty są też, one na przykład przywołują dobre duchy. I najpierw na dno kociołka sypiemy taki piasek, też specjalnie zakupiony. I mam takie węgielki, jest czarne, ponieważ no, próbowałam spalać bez węgielków, niestety no, nie da się, nie da się, bo zaraz płomień gaśnie, a tak to mamy takie o, takie węgielki. Bierzemy taki jeden węgielek, kładziemy na piasek i na ten węgielek sypiemy, sypiemy takie zioła. Ja na przykład mam tutaj takie o, ususzone z, z ogrodu e, zioła mięty. Zioło mięty jest. Ale co jeszcze zakupiłam, to Wam pokażę. To jest, bo wyczytałam, to już mówiłam Wam, to jest mi, mirra. I to są takie, jak widać, takie kawałeczki żywicy, bo y, też y, są takie specjalne drzewa, to akurat nie u nas, e, kadzidłowca. I je się hoduje, później nacina i one e, z nich, z tych nacięć wychodzi żywica i później te kropelki żywicy się zbiera i się suszy. I ta, e, ta żywica właśnie też zamiast ziół może być właśnie sypana e, na ten węgielek i unosi, i to, to jest takie no, już bardzo naturalne e, kadzidło, bo jest, no, no tylko składa się z, z żywicy. Jeszcze nie zapaliłam tego, ale jak będę zapalała i powiem Wam więcej o okadzaniu, no to Wam pokażę, jak to wygląda i podzielę się wrażeniami. Czyli już powiedziałam, że są też mieszanki, można sobie jakieś tam ziołowe, oprócz właśnie tego, tego takiego kadzidła, w, w tego, tej żywicy palić, można mieszanki ziołowe. I ten dym wydzielany podczas spalania, no ma, ma za zadanie oczyścić pomieszczenie, ewentualnie mamy jakąś tam intencję swoją, zapalamy, palimy kadzidło wraz ze świecą intencyjną. I te, to, to palenie, oprócz tego, że oczyszcza pomieszczenie, to jeszcze naładowuje otoczenie pozytywną energią. No i u, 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 usuwa już tą, tą negatywną energię z, z całej przestrzeni. Dobrze jest też chodzić z takim kadzidłem i w każdym rogu, prawda, zgodnie ze wskazówkami zegara, oczyszczać każdy róg, bo w każdym, bo w rogu też ta negatywna energia w, zbiera się, więcej jej się zbiera. I oprócz oczyszczenia pomieszczeń można też oczyszczać osobę, na przykład czak, po, po kolei każdą czakrę. No to jeśli chodzi o okadzanie, to na dzisiaj to tyle. Oczywiście obiecuję, że powiem Wam więcej w następnych odcinkach, więc mnie oglądajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. I teraz zobaczymy, jaka to energia jest obecnie z nami lub zmierza do nas. Jest bliziutko. To teraz mądrość wyroczni. Okadzimy sobie nad świeczką i potasujemy. Co chcesz nam, wyrocznia, powiedzieć? No proszę, wyrocznia już. Znowu dogłębna wiedza nam wypadła. Już mieliśmy dogłębną wiedzę. Dogłębna wiedza, czyli zgłębiajmy wszystko, obserwujmy, analizujmy, zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy, zgłębmy temat, Zasięgnijmy też języka otoczenia. To też jest zdobywanie wiedzy. I nie róbmy niczego pochopnie. I teraz tarocik, nasz tarocik. O, tasujemy, tasujemy sobie i tasujemy. Co, tarocie, chcesz nam teraz przekazać? Co, tarocie, chcesz nam przekazać? Co, tarocie, chcesz nam przekazać? Jaka energia jest teraz tutaj? Co do nas zmierza? Powiedz, co, tarocie, chcesz nam przekazać? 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 Mamy już wybrane karty. I teraz patrzymy, co ciekawego do nas zmierza. Rycerz mieczy. Coś szybko, jakaś szybka e, będzie akcja. Moc. Magik. Magik. Paź monet. I równowaga. Ech.
Mamy trzy arkana duże, moc, magik i równowaga. No tutaj jakiś ktoś, pan albo pani, to wszystko jedno, bo to w zależności od tego wszyscy mamy w sobie i kobietę, i mężczyznę, yy, zmierza do nas i to w bardzo, bardzo szybkim tempie. W bardzo szybkim tempie wpadnie yy, do naszego życia. Będzie to dla nas zagrożenie, ponieważ jakby szybko się wszystko będzie działo. Szybko, nagle. Taki będzie błysk, dlatego i to będzie dla nas, ta szybkość będzie dla nas niebezpieczna i co jeszcze, będziemy musieli, no i on nas zaczaruje, oczaruje i dlatego musimy jakby mieć tą w sobie moc i rozpoznać ten, ten taki, e, to jakby zagrożenie i je oswoić, bo mamy wszelkie możliwe rzeczy, które do kreowania naszej rzeczywistości, więc nie dajmy komuś zamieszać w naszym życiu, nie dajmy, tylko skupmy się na swojej mocy i tym, co mamy dostępne w życiu, aby ta osoba nie zrobiła zamieszania, aby, aby ta osoba nie zburzyła naszej równowagi. Proszę bardzo, bo tu jest wskazane, abyśmy te swoje emocje wyważali. Ważmy te emocje. I może to być jakaś, załóżmy, informacja, jakieś zdarzenie na planie materialnym na przykład. Bo tu mamy pazia monet, prawda? I to może zachwiać trochę naszymi emocjami, ale jest wskazówka. Nie dajmy się, zatrzymajmy się chwilę, złapmy ten balans, tą równowagę i przelewajmy z kielicha do kielicha te, te nasze emocje I się skupmy, ponieważ my mamy moc. Mamy moc i mamy wszelkie narzędzia, jak ten magik, do tego, żeby sami kreować swoją rzeczywistość. Więc kreujmy tą swoją rzeczywistość i nie dajmy osobom, które wpadają w nasze życie, robią wielkie zamieszanie, e, załóżmy krzyczą, pokrzykują, pohukują e, i jakby mieszają nam w głowie i mogą wyprowadzić nas z równowagi. Nie, nie dajmy się, my jesteśmy silni, bardzo silni. My mamy wszelkie narzędzia, żeby sami w spokoju wykreować swoje życie i też nie dajmy się omamić, bo magik, on też jest taki cudny, super, ładny, fajny i potrafi nas zaczarować, ale my nie. My nie dajmy się zaczarować. My nie dajmy, mamy swój rozum, swoją moc, swoją siłę. I jak powiedziałam, to może być coś właśnie w pracy na planie materialnym, ale coś takiego no niezbyt yy, poważnego, ale o czymś się tam dowiemy, ale się nie stresujmy i trzymajmy tę równowagę. I tego Wam i sobie życzę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejny filmik. Pa!